Cześć wszystkim, witam w drugiej części już składania Hexbeama. Na wstępie już Wam pokazuję, co będę robił dzisiaj. Także na wstępie przyszykowałem sobie już tyczki z włókna szklanego. Zobaczcie, one są dość super zakończone, bo są zakończone tymi oczkami. To mi się tak podoba. Tu co prawda ta troszeczkę słabo weszła, ale zaraz ją chyba tutaj dorobimy. Reszta jest ok. Ta jedna coś Sławkowi ciężko weszła. Dobra. Ja sobie wymyśliłem, że będę składał to na takim stojaku. Stawiłem tutaj center post. W tle mamy e, moje truskawki i dzieci zabawki, także będzie wesoło. Dzieci pewnie przyjdą do mnie i będą pomagać. Także tak to na razie wygląda. W pierwszej kolejności już poz- pozwoliłem sobie złożyć jedną tyczkę. To jest początek z tym wyżłobieniem. Zaraz powiem, do czego to jest. I wkładamy każdą tyczkę do tego znacznika. Cyk. Tutaj znacznik. Cyk. I kończymy oczywiście oczkiem. Także tak to na razie wygląda. A ja zabieram się do składania pozostałych elementów. Najlepiej jest yy, wydmuchać wszystkie elementy, bo strasznie się z nich pyli. Cyk. I składamy. Taka mała uwaga. Najlepiej wszystko jest starannie wyczyścić, przedmuchać powietrzem, bo jeśli tego nie zrobicie, to się bardzo ciężko to wkłada. Bardzo ciężko. Już myślałem, że będę musiał iść po sąsiada, żeby mi pomógł.
No, końcówki wkłada się super. No, także mamy sześć tyczek. Zobaczcie, na co zwrócić uwagę. Początek jest zakończony tym właśnie wycięciem. E, dlaczego? Zaraz Wam pokażę. Mamy złożone wszystkie tyczki. Wszystkie tyczki do tych stoperów. Tutaj kolejne. Uważajcie, by tylko sobie ich nie nadepnąć. A ja składam dalej. Mamy pająka. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi, że dlaczego wycięciem od góry. Zobaczcie. Każdy element miał wycięcie od góry. Także każdy element ma te wycięcie. Teraz tu jest nit blokujący. I praktycznie te wycięcie wchodzi w ten nit. To jest bardzo ważne. O, zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie też widać. Tak. I te wycięcia właśnie wchodzą w ten nit. To jest bardzo ważne. Teraz e, muszę odmierzyć pasma na tych właśnie tyczkach. Także biorę się do znakowania. Taka słuszna uwaga od Sławka. E, wszystkie te elementy, które złożyłem, oczywiście również zrobiłem na odwrót, bo je powkładałem właśnie w center post. Bierzemy wszystkie elementy, wyciągamy i na początku je znakujemy. Właśnie znakujemy je, już Wam pokazuję. Te pasma znakujemy. Bierzemy jeden wzór, żeby nie robić tego e, każdą jedną tyczkę, żeby osobno nie znakować, bo wyjdą jakieś nieprawidłowości. Także bierzemy, przykładamy na równo wszystko i znakujemy sobie wszystkie tyczki i jeszcze raz wkładamy do center post. Ja użyłem takiej miary trzymetrowej. Miejmy nadzieję, że to będzie ok. Pierwszy element sprawdzimy wspólnie, powinien mieć osiemdziesiąt cztery centymetry. Także zaczynamy od początku.
Ściągłem te tyczki i odmierzam sobie osiemdziesiąt cztery centymetry. Jak widzicie, wszystko się zgadza. Jak już mam naciągniętą miarę, drugi element powinien mieć sto pięćdziesiąt dziewięć. sto pięćdziesiąt dziewięć. Następny element sto siedemdziesiąt sześć. A już momencik. Ok. sto siedemdziesiąt sześć. Dobra, wszystkie pasma mam już odmierzone. Mam nadzieję, że zrobiłem to wzorowo. Wszystkie pasma są. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I przystępujemy do zakładania obejm. Kolejnym elementem jest założenie właśnie tych obejm. Nie wiem, czy to będzie widać. Obejma ma się zaczynać tak, jak zaznaczyliśmy pasmo. Także tak jak zaznaczyliśmy pasmo, tak ma się obejma zaczynać. O, nie wiem, czy to będzie widać. Widać chyba wyśmienicie. Także jeszcze raz, tu jest początek i każdą obejmę dajemy za praktycznie kreskę. Także tak to wygląda. Teraz dam Wam taki bonus, jak w prosty sposób te obejmy właśnie zamontować, bo one dość ciężko się je montuje. Także już Wam daję bonus, jak to w prosty sposób można zamontować. Bo rękoma wciskając albo coś takiego to jest bardzo ciężko, a trzeba sposobem. Ja wkrętarki, <laughs> nie chciało mi się jej w sumie po wkrętarkę. Także cyk. Śrubokrętem krzyżakowym też da radę. Także bez problemu. Nakręteczka. Mhm. Dobra. Teraz bierzemy sobie do przytrzymania. Cyk i kręcimy. Kółeczko sobie już ustawiamy. Wszystkie, żeby było do góry. Cyk.
I gotowe. Już chyba z godzina to robię. Już zaraz będzie ciemno chyba. Krzyż już mnie boli, ale dam radę. Ok. Jeszcze trochę dokręcę. Dobra. Ok, cyk, cyk. I kolejny element. Jeszcze trochę zostało tych obejm. Jest co robić ogólnie. Wydawało się dość proste i przyjemne, ale no niestety za dobrze by było, żeby było prosto i przyjemne. Dobra. Po co iść po wkrętarkę, nie? <laughs> Cały ja. Cały ja. Zamiast sobie ułatwiać, to lubię mieć pod górę. Chyba o dwa milimetry nie chodzi. Chociaż gigla mnie to odkręcę. No, idealnie. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że wszystkie oczka, tak jak już mówiłem, muszą iść w górną stronę. Także do góry muszą iść. Ja już wszystkie elementy praktycznie poskładałem i wszystkie elementy muszą być tak samo porobione. Także już chwila, jeszcze momencik i będziemy mieli całą antenę gotową. Praktycznie został nam ostatni etap, założenie linek z kewlaru.
Ja już tutaj założyłem te linki, ale to w następnej części będę Wam pokazywał co i jak, o co chodzi, po co jest ten właśnie e, cały, że tak powiem, instruktaż, po to, żebyście nie zrobili błędów tak jak ja, żeby to złożyć bezproblemowo, szybko i móc szybko zacząć pracę właśnie na tej antenie. Także dziękuję i do zobaczenia w trzeciej części. Trzymajcie się, cześć.